Szeliemu Szeli nie został usatysfakcjonowany tą odpowiedzią.
Ale czym więcej, tym lepiej, słyszałem.
Ale ogólnie jeszcze tutaj...
Albo niech prokuratura wyda wyrok.
właśnie
Natan, powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby być takim bogiem sylwetki jak ty, bo kurwa motywuje się tobą.
Nie wiem, zapytaj ludzi.
No, ale no podobno tego teścia bijesz.
Nie wiem, a ty podobno trena bijesz.
Ja?
No.
No co ty, chłopie?
Jak to? Słyszałem, że...
Nie, no dobra, no, okej, no dobra.
Znaczy nie musisz się tłumaczyć, widać po tobie. I to nie chodzi o sylwetkę.
Ale co widać? A skąd ty to o tym możesz wiedzieć?
Tylko o głowę.
To widzę, że masz doświadczenie w braniu środków dopingujących.
Jeszcze raz, powtórz proszę.
Co ty kurwa powiedziałeś?
Co ty kurwa powiedziałeś?
Ej, ej, ej. A co powiedział Natan?
Co powiedział Natan?
Kongo TV wjechało i od razu są dymy, kurde!
Co powiedziałeś?
Natan, co powiedziałeś?
Co powiedział Natan?
Szeli, Szeli, Szeli. Szeli, możesz powiedzieć, co powiedział Natan, bo my tu w większości nie słyszeliśmy.
Nie no, teraz tak jakby chciał pokazać, że się zająkałem czy coś w tym stylu i żebym się powtórzył. Nie.
No bo się zająkałeś. To powtórzył.
Nie, no Normalnie mówię. Z tego co widzę, to ty jesteś zestresowany.
No teraz tak.
Gość ma głowę na karku, już ma drugą walkę z Darem, trzecią z Szeligą.
<laughs>
Na jednej konferencji.
Znaczy Szeliga sam coś tam sapał kiedyś na Instagramie, widziałem.
Na półtora roku zarobiony chłop. Nic nie musi nagrywać.
Tylko nikt mu nawet nie odpowiedział na to, co sapał na mnie Szeliga kiedyś widziałem.
A co na ciebie sapał?
Szczerze, nie wiem, coś mi się wyświetlił jakiś shot na TikToku i to pominąłem, bo ja tak miałem taki okres, że jak widziałem, że ktoś o mnie mówi, to to pomijałem.
Szeli, zaczepiałeś Natana czy nie?
coś tak.
Szeli, zaczepiałeś Natana czy nie?
Że ja go zaczepiałem?
No.
Czy go zaczepiałeś?
Nie, no, tylko wystosowałem normalne argumenty, jak to prokurator robi.
Argumenty z wyzywaniem.
Co?
Argumenty z wyzywaniem.
Z jakim wyzywaniem?
No z jakim wyzywaniem?
Obniżcie mikrofon.
Co?
A 1,50 m masz?
Ej, a co ty masz do krasnoludów?
Ale powiedz...
Ty jesteś czarnoksiężnikiem, nie krasnoludem.
A co ty masz do wysokich, ty?
Zostawcie mnie, kurwa!
Ej, chyba ci trochę ta Warszawa, kurwa, uderzyła do głowy i za dużo kryształów filozofów pierdalałeś.
Nie, nie, nie za dużo, tylko troszeczkę.
Chyba za dużo, kurwa, bo widzę po twojej mordzie, że ty jesteś wykrzywiany.
Nie, troszeczkę.
Jesteś wykrzywiany, kurwa, jak stary menel.
Jak stary menel?
No jak stary menel wyglądasz.
No między 20 a 40 lat mam podobno.
No popatrz się na siebie, jak ty wyglądasz, człowieku.
A masz lustro? To popatrzę.
Jak śmietnik jebany. No chyba dzisiaj rano spojrzałeś w lustro.
No ja widzę tylko... Znaczy widzę śmietnik, ale patrzę przed siebie teraz, wiesz?
O,
Dobrze, chłopaki, widzę, że wrze.
To do zobaczenia.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jeśli to jest zły
Gdzie do zobaczenia? Będziesz mnie bić na ulicy?
Do zobaczenia, no tak, nie ma problemu.
pomysł, to To Boxdel mnie popraw, ale może zrobimy chłopakom face to face.
Okej. Prawo ulicy?
Tak, chodźcie, zrobimy wam face to face.
Zróbmy chłopakom face to face, skoro tak buzuje między nimi.
Chodź,
Face to face!